Mam wątpliwości. No. Cena wykonania tego jest szalenie rosnąca, ma tendencję do rośnięcia, prawda, że z tego co pamiętam było zakładane, że to będzie 600 milionów, co i tak jest gigantyczną sumą. A teraz mówi się w kuluarach, że będzie to już miliard, prawda? Z czego no oczywiście tą część, bo to jest 60 na 40, prawda? Procent ma ponieść Toruń jako miasto, prawda? No. Życzę wszystkiego dobrego, zwłaszcza dyrektorowi Kazimierzowi Suwale. I on jest tak dynamiczną osobą, że może uda mu się to wszystko spiąć i wtedy będzie fajnie. Będzie po prostu istniało, no bo <laughs> pozwolę sobie na taką uwagę porównującą, że CSW, Znaki Czasu w Toruniu jest za duże. Jest za duże jeśli chodzi o Toruń, prawda? Nie ma aż tak licznej publiczności w 200-tysięcznym mieście, żeby to centrum było niezbędnym miejscem do pokazywania sztuki. Ono tej wielkości centrum mogłoby spokojnie funkcjonować w Warszawie, we Wrocławiu. W Toruniu jest to pewien eksperyment i mogłoby coś takiego na tej samej zasadzie powstać, jeśli chodzi o centrum filmowe, prawda? Mogłoby powiedzieć, jest to za duże na jeden festiwal, na 200-tysięczne miasto. Wielka złota żaba mogłaby po prostu być osamotniona. No. Jeżeli miałoby coś takiego powstać, to tylko będzie dobrze dla kultury polskiej. Oczywiście są być może też inne cele, które można by wspomóc taką skromną kwotą 1 miliarda, ale to decydują, to ja nie decyduję, prawda, kto, na co to idzie.